Trzeba mieć strategię, jak się trzyma strategii, to tak naprawdę sukces murowany. To nie jest prawda, dlatego że wraz z podążaniem po zysk e, zaczyna się budować chciwość i rosnąć ta chciwość, a wraz z tą chciwością zaczyna nam się wydzielać dopaminka. Chcemy zarobić pierwsze sto tysięcy złotych, potem pierwszy milion. Jak już mamy ten pierwszy milion, to nagle się okazuje, że gówno możemy zrobić z tym jednym milionem w dzisiejszych czasach, więc w sumie to warto byłoby mieć pięć milionów. No i tak naprawdę wraz z chęcią zarabiania większych pieniędzy podnosimy sobie tą poprzeczkę ryzyka. No to już brakowało mi emocji, a uważałem, że no ten rynek rozegrałem idealnie i to jest moja już trzecia hossa i generalnie na tej hossie to ja już zarobię takie krocie, że sobie kupię całą ulicę Piotrkowską. To rynek krypto generalnie jest jednym z najbardziej toksycznych środowisk, jakiekolwiek poznałem. To może zanim zacznę przedstawienie, to zapytam Was, kto z Was jest fulltime krypto? Dobra, mam jedną osobę. A kto chciałby z Was być fulltime krypto i marzy o tym, żeby być wolnym finansowo i tylko i wyłącznie utrzymywać się z tego rynku? Dobra, mało. Okej, to widzę, że mam dosyć dużo tu rozsądnych osób na sali. Bardzo się cieszę z tego powodu. A dzisiejszy temat to temat, który w sumie dotyczy mniej. Będzie to trochę moja opowieść, a wydaje mi się, że dla wielu z Was, którzy może i by marzyli o tym, żeby być tylko i wyłącznie uzależnionym od rynku krypto, da trochę refleksji. Przedstawię się, zanim zaczniemy. Tak jak już mnie Aneta trochę przedstawiła, na rynku krypto jestem od dwa tysiące szesnastego roku, a można powiedzieć, że byłem od dwa tysiące szesnastego roku, bo nie jestem już czynnym inwestorem, bardziej biernym. To znaczy, że dalej swoje aktywa krypto posiadam, bo głupi bym był, gdybym je sprzedał. Natomiast nie patrzę na wykresy, nie patrzę na rynek, mam go głęboko gdzieś. Od dwa tysiące siedemnastego roku czynnie prowadzę, prowadziłem przedsięwzięcia, biznesy mniejsze, większe, właśnie związane z rynkiem krypto. Coś, co najbardziej rozwijałem od dwa tysiące dwudziestego roku, to była sieć właśnie kantorów Wymień Bitcoina, których jestem założycielem, <clears throat> ale już nie właścicielem, ponieważ jestem szczęśliwym, wolnym człowiekiem od właśnie tego paskudnego rynku. Ale dlaczego paskudnym rynku, to o tym za chwilkę dalej opowiem. I tak jak tutaj jest cytat parę lat temu, jakby ktoś mi powiedział, że moim szczęściem jest krypto, no, znaczy jakby powiedział, że moim szczęściem jest krypto, to teraz wiem, że moim szczęściem jest zwykły biznes, a nie rynek krypto i że no, kiedyś bym kogoś wyśmiał, gdyby mi powiedział, że słuchaj, no Rynek krypto to jest nasz świat. Ponieważ jeżeli chodzi o, o, o kwestię związaną z rynkiem krypto, to trzeba pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Pierwszej rzeczy, która jest ogromnym zagrożeniem, a zarazem uzależnieniem, jest rollercoaster emocji, który dostarczamy sobie codziennie. I ja tak sobie go dostarczałem od dwa tysiące siedemnastego roku. Oczywiście może ktoś z Was powiedzieć, no tak, no ale trzeba mieć strategię, jak się trzyma strategii, to tak naprawdę sukces murowany. To nie jest prawda, dlatego że wraz z podążaniem po zysk zaczyna się budować chciwość i rosnąć ta chciwość, a wraz z tą chciwością zaczyna nam się wydzielać dopaminka, która generalnie jest nam bardzo potrzebna do tego, aby być człowiekiem szczęśliwym. No i ten rynek krypto daje nam tą możliwość spełniać, dlatego że pomimo tego, że możemy się trzymać tych wszystkich strategii, nie strategii, to cały czas nam, albo coraz częściej nam jest mało. Więc najpierw powiedzmy chcemy zarobić pierwsze sto tysięcy złotych, potem pierwszy milion. Jak już mamy ten pierwszy milion, to nagle się okazuje, że gówno możemy zrobić z tym jednym milionem w dzisiejszych czasach, więc w sumie to warto byłoby mieć pięć milionów. No i tak naprawdę wraz z chęcią zarabiania większych pieniędzy podnosimy sobie tą poprzeczkę ryzyka. Tak naprawdę kolejne straty powodują tak naprawdę coraz mniej złości, ponieważ coraz bardziej się stajemy odporni na te straty, ale każda strata, każdy zysk to kolejne dostarczenie dopaminki i, i to powoduje, że na tym rynku sobie funkcjonujemy. Natomiast ja jeszcze tak a propos tej historii, a propos właśnie trzymania się strategii, no to też się trzymałem strategii, trzymam się w sumie jej cały czas, ale tak jak właśnie to wspomniałem, chęć cały czas tego podtrzymywania tych emocji powoduje, że chcemy coraz więcej ryzykować. Takim przykładem mojego ryzyka chociażby byłoby to, było to w, w styczniu tego roku, a dosłownie w momencie, dosłownie chwilę przed tym, jak chciałem postawić tą symboliczną wisienkę na torcie, no to już brakowało mi emocji, a uważałem, że no ten rynek rozegrałem idealnie i to jest moja już trzecia hossa i generalnie na tej hossie to ja już zarobię takie krocie, że sobie kupię całą ulicę Piotrkowską. A, no ale no, oczywiście się śmieję z tego, no bo może trochę trzeba byłoby tych pieniędzy wydać. Natomiast wracając do brzegu, a, no co, masz sześćdziesiąt tysięcy na plusie, potem nagle tracisz sto koła i jesteś na minusie i ci wycina. Tak właśnie się kończy z dźwignią.
E, przy której siedziałem wiele miesięcy, rozegrałem ją idealnie, generalnie miałem zabezpieczenia bardzo, bardzo dobrze postawione, margin był bardzo głęboki, generalnie nic nie mogło się wydarzyć, oczywiście oprócz tego, że rynek po prostu pieprznął, a moja chciwość powodowała, że nie odcinałem kuponów na czas. No i teraz można powiedzieć, że okej, no to złamałeś swoją strategię. No i to prawda, z jednej strony nie trzymanie się strategii, zgodzę się z wami, ale z drugiej strony element hazardu, który się już włączył, który właśnie był jednym z tych elementów, który spowodował, że nie zrealizowałem zysku, a można powiedzieć, że zaliczyłem zajebistą stratę. Natomiast co się, dlaczego ten rynek krypto jest zły? Bo dzisiaj opowiadam o tym, dlaczego ten rynek z-, krypto jest zły i dlaczego nie warto czasami być tym full-time krypto. A między innymi to kwestia dobrego hasła bańka informacyjna i o co chodzi z tą bańką informacyjną. To jest to, że jesteśmy przeładowani po prostu ogromną info-, ogromną ilością informacji. Twitter, Discord, Telegram, non-stop dostarczają informacje. To nie są informacje raz na miesiąc, tylko to są informacje co sekundę, co dwie minuty. Nowy coin, e, nowe wydarzenie, jakiś inside info. Przestajemy myśleć logicznie przez to, że znajdujemy się w swojej bańce informacyjnej, co powoduje, że jakieś nasze cele długoterminowe, które sobie założyliśmy, zaczynamy coraz bardziej łamać, dlatego że no, uważamy, że jeżeli mamy tą informację, no to możemy jeszcze więcej zarobić. Finalnie nie wychodzi to nic z tego dobrego, a generalnie no, przypływ tych informacji powoduje, że nas, nasz organizm się po prostu cały czas coraz bardziej uzależnia. Uzależnia się tą dopaminą, o której już cały czas mówię od samego początku, no i no, są plusy i minusy tego. Minusem między innymi jest to, że <clears throat> przez to, że na tym rynku jesteśmy, ta dopamina nam się wydziela, że to naprawdę no, jest naprawdę fajnie, no to przestają nas cieszyć małe rzeczy. Przestaje nas cieszyć zarobek rzędu dwa tysiące złotych, pięć tysięcy złotych, pięć tysięcy dolarów, dziesięć tysięcy dolarów, mało, tak? Nie wiem, pięć lat wcześniej, jakbyś pomyślał o tym albo pomyślała, że możesz w ciągu miesiąca zrobić dziesięć koła dolców, to byś powiedziała, no nie, no to jest niemożliwe. Teraz, jak już osiągasz to, to mówisz, nie no, dziesięć koła dolców to jest gówno, trzeba zarobić o wiele, wiele więcej. No i no, przeciągamy sobie, podnosimy sobie tą poprzeczkę, no a tak naprawdę z tą poprzeczką, e, uruchamia się nam nic innego jak po prostu hazard, e, który no niestety, ale nas dosyć mocno niszczy. E, I ta dopamina nie tylko jest wtedy, kiedy mamy zyski, ta dopamina jest wtedy, kiedy też mamy straty. To powoduje, że do tego wykresu zaczynamy sięgać coraz częściej, zaczynamy siedzieć przy tym komputerze coraz częściej, tylko i wyłącznie po to, żeby pilnować sesji, pilnować wydarzeń, e, być pierwszym, tak? No bo jak to się, e, już dosyć mocno przyjęło takie hasło e, wśród naszej społeczności krypto, o krok przed rynkiem, ale nie zawsze o krok przed rynkiem człowiek może być.
Eee, No i wraz z tym wszystkim, jeżeli już dochodzimy do kwestii tego uzależnienia od dopaminy, no to zaczynają się pojawiać kolejne rzeczy, no bo w momencie, kiedy zaczynamy, e, chcemy tą dopaminę e, cały czas podtrzymywać na jakimś poziomie, który nasz organizm się przyzwyczaił, no to zaczynamy korzystać z kolejnych oczywiście e, przywilejów i różnych udogodnień na tym świecie, no czyli mówimy to o różnego typu używkach. Nie mówię tylko o używkach na zasadzie narkotyków, ale mówimy też o alkoholu, czy jakichś lekkich narkotykach, w ogóle czymkolwiek, co nam daje możliwość po prostu utrzymywania tej dopaminy, no bo wiadomo, że musimy też kiedyś sobie spać, a tak samo przecież kiedy mamy bessę i nic się nie dzieje, no to potrzebujemy dodatkowego stymulanta, który nam generalnie będzie utrzymywało to, co mieliśmy za frajdę w czasie, kiedy ten rynek nam szedł fajnie do góry. <clears throat> No, kolejna rzecz, która powoduje, że możemy tracić na tym rynku, no to jest toksyczne środowisko. To rynek krypto generalnie jest jednym z najbardziej toksycznych środowisk, jakiekolwiek poznałem. I moglibyście teraz, możecie nie wierzyć czy wierzyć, ale generalnie ilość frustratów ludzi, którzy mają problemy z samym sobą, spotkałem nie tylko bezpośrednio w kantorach, a zresztą w sumie przed tą, tą prezentacją opowiadałem o dwóch ciekawych historiach, między innymi o gościu, który no, był bardzo mocno uzależniony od właśnie tego, tej dopaminy, która, którą miał przy wykresach graniu na dźwigni. Łączył to sobie z nielimitowaną ilością palenia ziółka, które niby powinno mu nic więcej złego nie robić, bo przecież ziółko niczego złego nie robi. No ale w momencie, kiedy sobie to ziółko odstawił, a wykresy mu nie poszły dobrze, no to generalnie zrobił taką awanturę, że dobrze, że na tyle się dobrze znaliśmy, że wyszedł z tego cało, a nie musiał być spacyfikowany. Ale z takich osób stosunkowo jest dużo. Ile sami widzicie, ile jest tego, tego hejtu, tych, tych, tych problemów na samym Twitterze, to wokół różnych projektów, czy to wokół po prostu samej społeczności. To nie jest tak sobie znikąd, to nie są osoby, które o dobra, dzisiaj powkurwiam sobie wszystkich, tylko to są ludzie, którzy mają po prostu problemy i oni się uzewnętrzniają, ale pod przykrywką jakiegoś swojego konta na Twitterze. To tylko nam daje, to powinno nam uświadamiać, jak duży problem generalnie w naszej społeczności krypto jest. Jest związany właśnie z, z tym, tym rollercoasterem emocjonalnym, który no, finał, na fina, finalnie się kończy właśnie chociażby <clears throat> naszym, naszym Twitterze. E, oprócz tego, no to mógłbym takich historii jeszcze przytaczać o wiele, wiele więcej. Natomiast kolejną bardzo ważną rzeczą, którą poznałem na tym rynku, to fałszywi ludzie i fałszywi goście. E, Mowa tutaj o osobach, które, którymi może nie za każdym razem, ale chodzi o to, że na pewno na naszym tutaj, w całej tutaj naszej grupie obserwujecie sobie twórcę A, twórcę B, twórcę C, twórcę D. No to jest normalna rzecz. Ktoś staje się waszym mentorem, ktoś staje waszym wzorem do naśladowania i niestety nigdzie indziej jak w branży finansowej, a tym bardziej w branży krypto, w której nie ma jeszcze za specjalnie jakichkolwiek ograniczeń, jeszcze, powoduje, że no, często wierzycie oszustom, często wierzycie ludziom, którzy mówią A, robią B, ale wy powielacie ich schematy, które powiedzieli publicznie. Mówią o wielomilionowych fortunach, pokazują wasze, swoje wallety. Sam jak prowadziłem kantor, taki mieliśmy pik, no to takich trochę osób, można powiedzieć, że z, z, z taką no niepewną reputacją pojawiało się w kantorze. Uwierzcie mi, że ktoś, kto normalnie na ulicy byś potraktował go jako zwykłego, przeciętnego Kowalskiego, <clears throat> miał o wiele, wiele więcej pieniędzy niż ten jeden z drugim bajerantem z Instagrama, który pokazywał wypożyczonego Rolexa, jeździł wypożyczoną furą na godziny w Dubaju, lecąc z Ryanairem, kupując go bilet rok wcześniej, żeby kupić go jak najtaniej. No i przyjeżdżał generalnie do takiego kantoru i targował się, wymieniając osiem tysięcy złotych o dwa przecinek zero dwa procent prowizji. To tylko świadczyło o tym, jak wielkim bogaczem i, i kim on w ogóle jest. Więc e, fajnie to było z perspektywy kantoru zobaczyć, bo często też no, sam widziałem po prostu źródła jego portfeli, no bo trudno tego nie widzieć, jakby u nas to wychodzi. A więc to tylko potwierdzało jedną rzecz, że otaczamy się naprawdę bardzo sztucznym, fałszywym środowiskiem. Wiadomo, że w każdej branży to jest, ale w naszej branży no to chyba już jest tego po prostu totalnie bardzo duży przesyt. No i to powoduje, że generalnie my przez to, że ich śledzimy, również popełniamy błędy, wierzymy ludziom, tworzymy jakieś sobie, powiedzmy, środowiska wyznawców danej osoby, a finalnie na tym kończymy bardzo źle. Kolejna bardzo ważna rzecz, która jest, która mówi za tym, aby jednak nie być full-time krypto, to jest kwestia braku stabilności. To trochę się łączy z poprzednim slajdem, w którym mówiłem o tych fałszywych osobach. Ja sam oprócz kantorów to zaczynałem od agencji marketingowej w dwa tysiące siedemnastym roku. Tworząc agencję marketingową w branży krypto, naprawdę można było zarobić no krocie, bo to była nisza, nie każdy wiedział, w jaki sposób to reklamować, w jaki sposób w ogóle obchodzić kwestie blokad związanych z reklamami płatnymi i tak dalej, i tak dalej.
Więc naprawdę bardzo fajnie. No i można było powiedzieć, no tak, no przecież każdy może znaleźć niszę w tym rynku krypto i być full-time krypto i super. No ale kolejnym na przykład minusem w porównaniu do prowadzenia normalnej działalności, normalnej agencji marketingowej było to, że no jednak podpisywaliśmy, nawiązywaliśmy relacje z projektami, które no były spół-, miały spółki, które były na różnych offshore'ach. To też powodowało, że no wszystko było fajnie, płacili, zarabialiśmy do momentu, aż rynek nie zawracał, no i wtedy oni nie mieli już finansowania. No, no i w ten oto sposób na przykład do tej pory mam kilku klientów, którzy mi wiszą pieniądze, łącznie na około trzysta tysięcy złotych. No nic nie jestem w stanie z tym zrobić generalnie, no bo kogo mogę ścigać? Jakąś spółkę na, nie wiem, Wyspach Zielonego Przylądka, czy jeszcze jakimś innym, lepszym offshore? No nie bardzo. Więc minusem tego rynku jest to, że owszem, możesz się nachapać bardzo dużo pieniędzy przez okres hossy, ale pamiętaj o tym, że to, co zarobisz przez najbliższe sześć miesięcy, musi ci wystarczyć na kolejne dwa lata bessy. W przypadku tradycyjnego biznesu no, możesz sobie planować wiele rzeczy do przodu. Tak w moim przypadku teraz tak samo, gdy już odszedłem sobie z tej branży, otworzyłem sobie firmę, która jest poza tego rynku. Planowanie czegokolwiek nie jest planowaniem z miesięcznym wyprzedzeniem, tylko z rocznym wyprzedzeniem. W momencie, kiedy no, prowadziłem te firmy na rynku, w rynku krypto, tak naprawdę był tak duży rollercoaster, że zmiany powodowały, że my nawet nie byliśmy w stanie nadążyć pod względem siły roboczej i po prostu naszego jakby mocy przerobowych, żeby zdążyć na czas, aby być pierwszym, bo na tym rynku ważne jest właśnie, żeby być tym pierwszym. Eee... Życie po wyjściu z tego rynku i siedzenie sobie właśnie w sposób taki pasywny daje dużo plusów. Przede wszystkim oczywiście nie zarabiam już tyle, co zarabiałem wcześniej, no ale pamiętajcie też o tym, że nie pieniądze są najważniejsze w życiu, ale to dopiero się dowiecie pewnie wtedy, kiedy zabraknie wam zdrowia i wtedy dopiero zmienicie priorytety i uznacie, że to zdrowie jest najważniejsze, a nie zawsze to zdrowie można wygrać pieniędzmi, nawet nie wiadomo, jakimi byście je mieli, jakiekolwiek byście je mieli. E, więc to jest to, a dwa, naprawdę można e, trochę odpocząć i troszeczkę wrzucić e, mniejszy bieg, być troszeczkę mniej zdopaminowany, przesycony tymi wszystkimi informacjami, a finalnie zarabiać jeszcze więcej na samych inwestycjach, niż siedząc cały czas w tej bańce informacyjnej, reagując na te wszystkie wydarzenia non-stop. Ja ze swojego doświadczenia, patrząc pod względem portfela takiego typowo e, long-termowego, a nawet bardzo long-termowego, no to wszystkie te pozycje, które trzymałem long-termowo, no to jedna mi zrobiła tysiąc sto razy krotność. Mówimy tutaj o kwestii B N B, czy o samym Bitcoinie, czy o samym Ethereum. I finalnie, gdybym tego nie dotykał, nie rozdzielał to na inne gówna, nie inwestował w inne gówna pod względem tego, bo przeczytałem jednego, drugiego, trzeciego, tu miałem taką informację i inną, finalnie mógłbym nic nie robić, być spokojniejszym człowiekiem, mieć mniej problemów zdrowotnych, bo po takim czasie można naprawdę się nabawić wielu problemów i finalnie mieć jeszcze więcej pieniędzy, więc to taka refleksja dla Was wszystkich, żebyście pamiętali o tym, że nie zagońcie się w ten ślepy róg, bo owszem, wszystko jest fajne, ale generalnie ten rynek jest bardzo niebezpieczny, no i rynek, który może Was wrzucić na jeszcze większe problemy. Dodatkowe refleksje, no to co powiedziałem, że krypto to dodatek do życia, a nie sens i warto się tym kierować i żebyście nie za wszelką cenę dążyli do super wyników, te wyniki kiedyś do Was przyjdą same, a robienie czegoś bardzo na siłę może Wam tylko Wam bardzo mocno zaszkodzić. No i to byłoby tyle. Wiem, że może smutna trochę prelekcja pod tym względem, że nie było tu porady inwestycyjnej, ale właśnie o to chodziło, żeby nie zawsze mówić o tym, co da zarobić tysiąckrotność, a i taka przestroga dla tych, którzy myślą o tym, żeby zarabiać na rynku krypto e, cały czas, no to może nie warto. Dzięki.
Wyjątkowo negatywna ta prelekcja, więc ja chciałam to doprecyzować i sprostować, czy twoje e, wszelkie wątpliwości i negatywne nastawienie do rynku wynika z pozycji tradera, właśnie tego, że się trochę zmęczyłeś tym rynkiem, czy również osobom, które podchodzą do zakupu kryptowalut rozsądnie, choćby kupując bitcoina, największe kryptowaluty strategią D C A, również odradzałbyś tego typu inwestycje?
Nie, znaczy ja w ogóle nie odradzam inwestycji w krypto, żeby była jasność. Ja odradzam e, myślenia o tym, że jeżeli zarobisz swoje pierwsze pieniądze i na inwestycji w krypto, to nagle wpadniesz na genialny pomysł, że okej, to teraz niech to stanie się moim po prostu głównym celem, moim życiem i moją pracą. E, owszem, są takie wyjątki, jak chociażby, nie wiem, praca w kantorach, i jeżeli umiesz to sobie wypośrodkować i weźmiesz sobie te wszystkie rady do serca, no to generalnie jesteś na dobrej pozycji. Natomiast wiele osób może się po prostu zwyczajnie w świecie przejechać, więc to myślenie, że jeżeli już zarobisz szybciutko raz i to powoduje, że jesteś mistrzem i teraz możesz się tylko w tej branży w, w w tej branży jakby rozłożyć, no to można się stosunkowo mocno przejechać. Też znam trochę osób, które w tą drogę krypto, znaczy nawet chociażby z takich osób, które pewnie oglądacie na YouTubie, no nie będę mówił tutaj z imienia nazwiska, ale dosyć popularne, nawet bardzo popularne, same myślą o tym, że generalnie chcą do końca tego roku e, zamknąć kanał, wygasić kanał, albo nie jeszcze utrzymują powiedzmy kanał tylko dlatego, no bo w jakimś tam stopniu dają jeszcze jakby pieniądze, tak? Ale myślą o innej pracy, myślą o tym, żeby po prostu z tego rynku odejść, patrzeć na niego z boku, a niekoniecznie być cały czas w nim, bo tak jak mówiłem, no jest przesiągnięty po prostu bardzo złą energią taką, która no niekoniecznie e, dobrze wpływa po prostu na, na, na życie i na zdrowie. Natomiast D C A jest bardzo bezpieczne, choć ja nie jestem zwolennikiem D C A, jestem zwolennikiem tego, żeby, tak jak to mówił Warren Buffett, bądź jak taki tygrys na polowaniu, siedź sobie z boku, czekaj, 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 aż zwierzyna po prostu do ciebie najbardziej podejdzie. Pamiętajcie, że czasami nawet czekanie dwa lata na korektę może dać wam o wiele lepszy efekt niż po prostu na siłę wchodzenie, bo was zżera FOMO.